Dzisiaj moim gościem jest Agnieszka. Agnieszka to aktywnie zawodowo mama, bizneswoman oraz bankowiec z wieloletnim stażem. Cześć, witam Cię, Agnieszka.
Cześć Karolina.
Porozmawiamy dzisiaj z Agnieszką o tym, jak się jej zaczęła przygodę z makijażem permanentnym, dlaczego się zdecydowała i czy nie żałuje swojej decyzji.
E, nie, nie żałuję swojej decyzji. E, powodem, dla którego zdecydowałam się, żeby zrobić makijaż permanentny, e, było głównie to, że moich brwi nie było widać po prostu. No, kiedyś tam je wydziób.
Moda była na cienkie brwi i podążając za modą robimy dla niej wszystko. Moda się niestety zmienia, brwi nam nie odrastają. I tak było w Twoim przypadku.
Tak jest.
Agnieszka, powiedz mi, jak, się, jak długo się decydowałaś na ten makijaż permanentny, bo to <laughs> był proces długotrwały.
O tak.
Co jakby blokowało Cię przed tym, żeby to zrobić? Jakie miałaś obawy?
Tak, to prawda, bardzo długo się zastanawiałam nad tym. Moje główne obawy związane były po pierwsze z bólem. Bałam się, że to będzie okropnie bolało. A druga sprawa, wygląd. Czyli obawiałam się efektu, jak to będzie wyglądać, że wyjdę po prostu z bardzo ciemnymi brwiami.
Zbyt intensywnymi.
Tak, dokładnie.
Naoglądałaś się nie, tych prac niekorzystnych i myślałaś, że będziesz miała taki makijaż. E, umówiłaś się do nas e, raz, potem odwołałaś, odłożyłaś decyzję na rok.
Tak.
E, I przyszedł ten moment, kiedy do tej decyzji dojrzałaś.
Tak jest. Zdecydowałam się, ponieważ yy, no, ten makijaż nas jakby otacza, tak? Jest tego coraz więcej naokoło. No i stwierdziłam, że raz kozie śmierć, postanowiłam po prostu zmienić zdanie i zrobić ten makijaż, ponieważ naprawdę no, makijaż brwi jest bardzo, bardzo kłopotliwy i ważny, a twarz zupełnie inaczej wygląda.
Bardzo ważne. I to było główną decyzją, że po prostu miałaś już dość, tak?
Tak, miałam dość tego, że nie widać moich brwi.
Nie żałujesz, że zrobiłaś?
Nie, nie żałuję. Pamiętasz, jak rozmawiałyśmy po zabiegu? Powiedziałam do ciebie, żałuję, że tak późno.
<laughs> Żałuję, że tak późno. To jest, często to słyszę. Dziękuję Ci za zaufanie, bo to też bardzo dla mnie dużo znaczy. Jaki ból odczuwałaś podczas zabiegu? Do czego byś to porównała?
Porównałabym to do wyrywania włosków brwi pęsetką.
Pensetką.
Tak, także bardzo mały ból i nie ma się czego bać.
Mhm. Nie. No, czyli nie bolało.
Nie, w zasadzie nie. W zasadzie przy drugim zabiegu usypiałam.
Dokładnie. Można nawet się zrelaksować na makijażu permanentnym brwi, także drogie panie, nie macie się czego obawiać. Agnieszko, powiedz mi, czy się jakoś specjalnie musiałaś przygotować do tego zabiegu? E, czy poleciłabyś klientce, koleżance, przyjaciółce, mamie ten zabieg? E, I dlaczego się w ogóle się zdecydowałaś na to, żeby przyjść akurat do mnie?
Po pierwsze, nie musiałam się przygotowywać specjalnie, nie mam jakichś chorób, jakichś specjalnych przypadłości, więc myślę, że to też jest duże ułatwienie. Natomiast tak, tak, dokładnie.
Przeczytałaś tylko przeciwwskazania, zapoznałaś się z nimi i stwierdziłaś, że jesteś gotowa na zabieg.
Tak, tak, nie było żadnych przeciwwskazań, więc tu nie było żadnych specjalnych przygotowań. Akurat ja potrzebuję osoby, której ufam i którą znam, więc znam się już od kilku lat i widziałam, jak się szkolisz, widziałam, jak wygrywasz różne konkursy, różne zawody.
<laughs>
No i widziałam Twoje prace, więc jakby
Dziękuję za zaufanie, którym mnie obdarzyłaś. Czy poleciłabyś makijaż permanentny swojej najbliższej przyjaciółce, mamie, teściowej?
zdecydowanie tak, zdecydowanie tak. Naprawdę polecam. Trzeba się po prostu przekonać i jeśli tylko możecie, to zróbcie sobie makijaż permanentny, bo to naprawdę pomaga i ułatwia codzienne życie.
<laughs> Dziękuję Ci, Agnieszko, za rozmowę. Mam nadzieję, że rozwiałyśmy szereg pytań, które często Panie nam zadają podczas konsultacji. Agnieszka jest żywym przykładem i moją prawdziwą klientką, która się zgodziła ze mną porozmawiać i przekazać te informacje, żebyście Wy nie bały się po prostu przychodzić do mnie. Dziękuję Ci, Agnieszko, bardzo mi miło z Tobą porozmawiać i do zobaczenia na korekcie. Dziękuję. <laughs>